Wszyscy mamy swoje ulubione teksty, czy to z filmów, czy seriali. Ulubiona scena okraszona komentarzem, który zapadł nam w pamięć, a my bez przerwy go powtarzamy. Urzekło nas, jak bardzo wypowiadane słowa wpasowały się w scenę, czy też mamy jakiś inny powód pokroju kojarzenia się z daną sytuacją w życiu. By uchylić rąbka tajemnicy, udałem się z tym pytaniem do chłopaków z redakcji. Oto jakie są ich ulubione cytaty filmowe.
Osoby, które kojarzą mnie z różnych aktywności internetowych, czy to na TV Gry, czy to ogólnie na Golu, pewnie kojarzą, że posługuję się ksywką Elessar. Wynika to oczywiście z Władcy Pierścieni. Dawno, dawno temu obejrzałem Drużynę Pierścienia, nie znając jeszcze książek Tolkiena. No i potem oczywiście przyszła fascynacja po pierwszym filmie tymi wszystkimi książkami, potem były kolejne filmy. Hobbita można czasem jednak przemilczeć, przynajmniej jeśli chodzi o wydanie filmowe. Jednak fragment, który z filmów, jeśli chodzi o jakieś takie cytaty, wypowiedzi, zapadł mi najbardziej w pamięć, to scena z Dwóch Wież, kiedy to ekipa Faramira wraz z dwoma hobbitami trafia do Osgiliath, jest ten cały atak orków, są Nazgule, czy tam jest Nazgul, i nagle Sam, po tym jak Frodo prawie go zadźgał żądłem, zaczyna swoją wypowiedź na temat tych opowieści o bohaterach, których słucha się z przerażeniem, nie chcąc do końca znać ich zakończenia, nie wiedząc, czy skończy się to dobrze. Jest to jeden z najbardziej poruszających momentów, jeśli chodzi o kwestie dialogowe. Bardzo, ale to bardzo lubię ten cytat. Ciężko jest oddać, jak dobra jest ta scena, opowiadając o niej, więc mam nadzieję, że gdzieś w tej mojej wypowiedzi udało się ją przynajmniej fragmentami puścić tak, żeby wszystko się ładnie składało w całość, a jeśli nie, to przypomnijcie sobie po prostu Dwie wieże i obejrzyjcie tę scenę, skupiając się konkretnie na niej. Ja bardzo, bardzo polecam i pozdrawiam. Michał Elessar Mańka.
It's like in the great stories, Mr. Frodo. The ones that really mattered.
Nie wiem, co to powie o moim charakterze, ale kiedy koledzy zapytali mnie o moją ulubioną kwestię dialogową, to pierwsze, co pomyślałem, to Royal z serem. Może to po prostu oznacza, że jestem głodny, to by w sumie miało sens, bo nie jadłem jeszcze dzisiaj nic. Nie, ale tak poważnie, niedawno oglądałem dużo Tarantino i z jakiegoś powodu te dialogi, które mają w zasadzie najmniejsze znaczenie, a przynajmniej pozornie, bo na pewno fani mogą się doszukać w nich 17 różnych znaczeń, to te dialogi, które jednocześnie mi się najbardziej podobają. I ta konwersacja postaci Johna Travolty i Samuela L. Jacksona w samochodzie Jest dla mnie fenomenalna. No więc chłopaki rozmawiają sobie o różnych luźno powiązanych ze sobą rzeczach. Vincent, grany przez właśnie Johna Travoltę, przypomina sobie swoje podróże po Europie, o Amsterdamie, mówi o Francji. No i ta scena w zasadzie nie kończy się, a kulminuje się tym kluczowym dialogiem, tą linią dialogową, kiedy Vincent mówi, że ćwierć funciaka z serem we Francji nazywają Royal z serem.
And what do they call it?
They call it Royale with cheese.
Royale with cheese.
That's right.
I z jakiegoś powodu sposób, w jaki on mówi to, jego wyraz twarzy, który pokazuje ten taki cwaniakowaty wyraz twarzy, który mówi, <laughs> a popatrz, jak po prostu, no, co im przyszło do głowy, że oni to tak nazwali, nie? Jest to coś, co od razu autentycznie sprawia, że ja jestem <laughs> kupiony tym filmem. Te rodzajowe scenki, w których postacie po prostu oddają się konwersacji, a ja tonę w mojej kanapie i słucham tego z zaciekawieniem. Zupełnie jakbym tam był. Wzruszające.
Everybody be cool, this is a robbery!
Kacper już powiedział o filmach Tarantino i to są filmy, które generalnie, wiecie, są bardzo bogate w cytaty wszelkiego rodzaju i mógłbym te filmy cytować non-stop. Jednak pierwszy cytat, który wybrałem, nie pochodzi z filmu Quentina Tarantino, tylko z komedii lat 80. filmu Ghostbusters, tych pierwszych. Ghostbusters bardzo cenię sobie za niesamowicie suchy humor, który objawia się praktycznie w każdym dialogu, a dialog, który z jakiegoś powodu najbardziej zapamiętałem i najbardziej mi się podoba może nie tyle najbardziej podoba, co jednak najbardziej mi się wrył w pamięć, to jest dialog wypowiedziany przez Janine Mielnic, sekretarkę Ghostbustersów graną przez aktorkę Annie Potts. No i to jest scena, w której policja przywodzi pod siedzibę Ghostbustersów postać graną przez Ricka Moranisa. To już był ten moment, w którym ta postać została opętana przez wrażego maszkarona, sługę Gozera, Gozeriana, asyryjskiego boga, czy o co to nam chodziło. No i policjant podchodzi do drzwi, puka w te drzwi, otwiera Janine ze swoją miną pełną pogardy, którą utrzymuje przez cały film i za to tę postać uwielbiam, kocham. I Janine pyta, to brzmi po angielsku dropping off or picking up, co w polskim tłumaczeniu brzmi z kimś czy po kogoś. I ten dialog może wam się wydać, nie wiem, nieśmieszny albo zupełnie jakby niepamiętliwy, ale mi ten dialog niesamowicie wrył się w pamięć i zawsze, kiedy myślę o suchym humorze, to myślę o tym właśnie dialogu. I Nie tylko sam dialog jest tutaj ważny, ale to, w jaki sposób jest on wypowiedziany. Tutaj oczywiście pojawi się przebitka. Ja nie jestem w stanie tego oddać w ogóle, tego, w jaki sposób Annie Potts to powiedziała. Zobaczycie sami.
Dropping off or picking up?
Dropping off.
Just a moment.
Problem z cytatami filmowymi jest taki, że chłoniemy je jak gąbki za każdym praktycznie obejrzeniem kolejnego filmu i sam widzę po sobie, jak często zdarza mi się cytować różne postacie, które gdzieś tam jakoś mnie rozśmieszyły, czy przestraszyły, czy jakąkolwiek inną emocję wywołały. I tutaj chyba chciałbym umieścić cytat z mojego ulubionego filmu świątecznego, a przynajmniej mam taką tradycję, że albo czytam, albo oglądam miniserial, albo wersję Kubrickową Lśnienia. No i tak się składa, że gra tam Jack Nicholson, czyli osoba, która dodała nam do wielkiej puli popkulturowej pytanie, czy tańczyłeś kiedyś z diabłem w świetle księżyca, a obok tego postanowił on przestraszyć swoją żonę, będąc kompletnie ześwirowanym jako Jack Torrance w Lśnieniu, rozwalając najpierw drzwi siekierą, a potem wsadzając tam swój paskudnie przerażający ryj, który moja mama określiła ryjem diabła i mówiąc "Here's Johnny!" Także dzięki, Jack. Zniszczyłeś wielu osobom dzieciństwo na pewno. A na pewno zniszczyłeś kilka całkiem przyjemnych nocy, które miały być spokojne. A tak to wiesz. No. Dzięki, Jack, że to oglądasz.
Here's Johnny!
Jeśli chodzi o bardziej komediowe produkcje, które zapadły mi w pamięć, jedną z takich serii są trzy części Nagiej Broni. Historia Franka Drebina to jest, no cóż, mistrzostwo w wykonaniu Leslie Nielsena, nieodżałowany aktor, którego już niestety z nami nie ma i nie stworzy takich kolejnych ikonicznych ról. Jednak kwestia w ogóle wypada z polskiego tłumaczenia, kiedy to w trzeciej części Frank ma sen, gdzie różne osoby zbiegają po schodach i oni muszą obronić obywateli i w ogóle jakoś powstrzymać tych wszystkich atakujących. Tam pada takie wyrażenie jak spójrz, to sfrustrowani pracownicy poczty.
Oh my God, look! It's disgruntled postal workers!
I ja wiem, że tam jest masa innych elementów, bo tam jest papież, tam są terroryści, ale jakoś ta scena automatycznie po prostu wywołuje u mnie takie instant skojarzenie z całą Nagą Bronią. A w sumie mówię o Nagiej Broni właśnie dlatego, żeby was zachęcić, bo jeśli nie znacie albo po prostu dawno nie oglądaliście, to wróćcie do Nagiej Broni, bo warto o tym absurdalnym dziele pamiętać.
Frank, I love you!
A jako że ja to ja, to nie mogło tutaj zabraknąć Gwiezdnych Wojen. No i Gwiezdne Wojny również posiadają kilka bardzo znanych cytatów, jak chociażby niech moc będzie z tobą, albo ja jestem twoim ojcem, albo nie znasz potęgi ciemnej strony mocy. No pełno tego jest. Jednak moim ulubionym dialogiem są słowa wypowiedziane przez Hana Solo zaraz przed zamrożeniem w karbonicie. Jest to scena z jednej strony bardzo czuła, to znaczy księżniczka Leia wyznaje postaci Harrisona Forda swoją miłość, mówi I love you, a Han Solo odpowiada I to jest ciekawe, bo początkowo w scenariuszu Han Solo odpowiadał I love you too, ja ciebie też kocham i tak dalej.
I know.
Ale Harrison Ford stwierdził, że to nie pasuje do postaci Hana Solo i rzeczywiście nie pasuje, tak więc wpadł na pomysł, że na stwierdzenie kocham cię odpowie po prostu wiem. I to jest najlepsza rzecz, jaką w tym momencie mógł zrobić Han Solo, najlepsza rzecz, jaką mógł powiedzieć. A mimo wszystko te wiem było dostarczone również z miłością i możemy się domyślić, że zaraz przed zagrożeniem życia on również pokazał jakieś takie emocje, czułość wobec księżniczki Lei. No i za to ten dialog między innymi kocham, za to, że doskonale oddaje charakter Hana Solo, ale z drugiej strony również pokazuje nam jego taką czułą stronę.
No, I don't have a landing permit.
Z drugim cytatem mam większy problem, bo mógłbym powiedzieć: Hello, my name is Inigo Montoya, you killed my father, prepare to die.
Hello. My name is Inigo Montoya. You killed my father. Prepare to die.
Albo każdy inny klasyczny cytacik. Tylko tak z drugiej strony pomyślałem, że ostatnio w moim życiu wydarzyła się sytuacja, w której użyłem faktycznie tego jednego monologu, to też tutaj go wrzucam. I jako osoba wychowana na komiksach, Watchmen Snydera. Więc zostawmy na bok te wszystkie kontrowersje, czy udało mu się uchwycić ducha tego jednego z najlepszych komiksów ever i przejdźmy do postaci chyba najbardziej rzucającej się w oczy i najbardziej zapadającej w pamięć, nie przez niebieskie przyrodzenie, czyli Rorschacha. No i tam obok wszystkich Rorschach's Journal mamy jeszcze jeden z najmocniejszych dowcipów, to znaczy dowcip o wielkim Pagliaccim, który postaram się teraz sparafrazować, nie męcząc swojego gardła aż tak. I może powiem go po polsku. Generalnie clue jest takie, że Watchmen ma tendencję do zabawy konwencją superbohaterstwa i dowcip o wielkim Pagliaccim jest dodatkową zabawą I ukazaniem pewnego dramatyzmu postaci. To też pewien mężczyzna przychodzi do lekarza i mówi, że jego życie jest straszne i w ogóle smutne. Na co lekarz odpowiada, że rozwiązanie jest relatywnie proste. W mieście pojawił się świetny klaun, który nazywa się Wielki Pagliacci. Powinieneś iść i go zobaczyć na żywo. Mężczyzna zaczyna płakać i mówi do doktora: doktorze, to ja jestem Wielkim Pagliaccim. Więc smutny klaun, pewien archetyp, ale jakoś ta scena wtedy w kinie bardzo zrobiła na mnie wrażenie, plus no, tak, lubię smutnych klaunów.
Good joke. Everybody laugh. Roll on snare drum. Curtains.
Czegoś mi tu brakuje?
Już chyba wszystko mamy.
Nie, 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 nie. Wydaje mi się, że ktoś mówił coś o Gwiezdnych Wojnach.
No a Arash był, to musiały być Gwiezdne Wojny.
No.
No i on mówił, że przecież ten kultowy...
No właśnie.
Gdzie jest Hello There?
Fuck.